Chyba tak, dobra.
Chyba tak. O, jest.
Cześć, witam Was serdecznie. O, co się dzieje? Nie wiem, czy ja teraz nadaję. Je, jest ok.
O, już jest.
Drobne kłopoty techniczne. Tak. Witam Was serdecznie. Słuchajcie, pierwszy i jedyny raz nadaję z jakiegoś festiwalu na żywo, a to dlatego, że spotkałem Mariusza.
Mamy wyjątkową okazję.
Tak, spotkałem Mariusza Qbana. Najlepszy piwowar, jakiego w życiu poznałem.
Nie no, przesadzam.
Domowy. No, Mariusz, słuchaj.
Przesada.
<laughs> Dobra, znamy się trochę, ale musiałem Ci posłodzić. Dużo się od Ciebie nauczyłem, dlatego wiesz dobrze, że będę mówił dobrze o Tobie. Mariusz pojawił się na lotnym festiwalu piwa, słuchajcie, ze swoim piwem, tak zwaną wariacją na temat e, Grodziskiego, który puściłeś na konkurs do...
Do Grodziska Wielkopolskiego, tak.
To może opowiedz trochę o tym piwie, a później jego posmakujemy, nie?
No, wariacja na temat Grodziskiego, czyli y, udział zasypu słodzone, y, wędzonego dębem, wędzonej dęby pszenicy y, nie był stuprocentowy, tylko tu akurat w tym piwie siedemdziesiąt procent użyłem i reszta trzydzieści procent y, pszenica już słodowana zwyczajnie.
Mhm. Mhm. Okej, a e, skoro to wariacja, to jaki dodatek?
No, niebagatelne albo pod, podstawowe takie właśnie wrażenie, takie te, te, ten wow, to powoduje dodatek mięty.
Mięty.
Mięty pieprzowej, pińczowskiej, nie?
Mhm.
Z regionu Pińczowa.
Mięta pieprzowa. Okej. Okay. Słuchaj, e, to na pewno jest już efekt e, wielokrotnych prób, tak? No, czy, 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 sorry, czy pierwszy raz warzysz piwo grodziskie?
Tak, to już, to jest... Nie, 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 nie. Yy, dziełem przypadku się niewiele rzeczy dzieje, chociaż też się dzieją, ale do tego akurat efektu trzeba było dojść.
Aha.
To już jest trzecia bodajże albo czwarta receptura na to piwo.
Okej. Okay.
I, i no nie wiem, no powiedz o swoich odczuciach, nie? Jakby wrażeniach.
<laughs> Zdradziłeś, że już piłem to piwo. Słuchajcie, piłem już to piwo. Piłem już to piwo.
Nie no, dopiero powąchał, nie? No ale to sensoryka jest rozwinięta na poziomie uniwersyteckim Łukasza, także tu nie ma lipy, nie? To, to, to od razu <laughs> idzie.
Mariusz, słuchaj, <laughs> słuchaj.
Musiałem ci trochę posłodzić, wiesz.
Idziemy. <laughs> Idziemy w niebezpieczne, niebezpieczne tematy. Słuchaj, e, dobra, e, próbujemy. Ja, dobra, Mariusz zdradził, ja już piłem to piwo, e, więc e, nie będzie to e, pierwsze wrażenie. E, napijmy się, ty już na pewno, e, ty jesteś za bardzo krytyczny, wiesz, ty to ważyłeś, ty jesteś za bardzo krytyczny, ja, ja...
Ale każdy piwowar ma tak w, w sobie, że jest samokrytyczny aż do przesady, po to, żeby nie osiąść na laurach, nie?
Aha.
Że jak stwierdzisz, że kurde, no to jest to, nie?
Jasne, bardzo dobrze.
I, i później można powiedzieć, no to po co ja mam to później dalej robić? Jak ja już osiągnąłem to, co wiesz, sam top, nie? A na pewno jeszcze jest mnóstwo do poprawy. Nawet w tym piwie, które jest chwalone, Które jest dobre, na pewno jest unikalne, no bo na skalę na przykład, na przykład tego festiwalu to ze świecą go szukać wśród browarów, gdzie to jest y, styl historyczny, to jest nasz polski styl, jeden, jedyny unikalny, tak.
Nie, no tak, no tu grodziskiego nie dostaniesz, tak. Jedyny, jedyny polski styl, tak.
Y, I właśnie go ciężko napotkać. Browary mają, nie wiem, jakiś opór, czy jakby to powiedzieć, czy obawy przed warzeniem takiego stylu.
Co, Mariusz, nie wiem, natomiast no, też trzeba zrozumieć, że nie każdemu e, wędzonka smakuje tak mocno, szczególnie w tak lekkim piwie, tak, tak bardzo pijalnym.
Chociaż tu jest właśnie...
Wielokrotnie ludzie, którzy, no, Mariusz, sam dobrze wiesz, że grodziskie albo się kocha, albo nienawidzi.
Dokładnie.
Niektórzy mówią e, woda po parówkach, a niektórzy się zachwycają, tak?
Tak.
No natomiast na pewno wyjątkowość e, tego stylu jest niezaprzeczalna. E, To może ja w takim razie dwa słowa o tym.
Proszę, proszę bardzo.
Piłem to piwo, nie, nie dlatego, że e, chcę ci kadzić, ale e, fantastyczne połączenie e, wędzonki z miętą. Jest to szczególnie z miętą pieprzową, w ogóle nie znałem tego, e, te, tej odmiany mięty. E, świetna sprawa. E, piwo jest bardzo mineralne, na pewno niewodniste, ma tylko osiem B L G. To ile procent? Tam trzy? Wyszło trzy?
Trzy, niewiele ponad trzy, czyli bardzo fajna propozycja na lato.
Niewiele ponad trzy procent. No niektórzy... Dokładnie. Wydawałoby się, że będzie wodniste, tymczasem ono jest bardzo mineralne, bardzo świeże, bardzo orzeźwiające i prawdopodobnie przez to, że tutaj nie ma sto procent słodu wędzonego, e, e, pszenicznego wędzonego, jest ono bardzo, e, ja tak powiedziałbym, akceptowalne chyba dla, tak, bardzo pijalne, nie?
Pijalne jest. Można powiedzieć, że pijalne jest tak, y, może być akceptowalne dla większej, publiczności, nie?
E, tak, większej grupy ludzi, zwykłego zjadacza chleba.
Tak.
Dodatkowo mięta, e, słuchajcie, ona wychodzi dopiero, naprawdę, jak weźmiecie dwa, trzy łyki tego piwa, ona wychodzi dopiero po jakiejś minucie, dwóch, po pół, minucie półtora, tak, że wow, nagle rozmawialiśmy, nagle powiedziałem, Mariusz, słuchaj, ty, wow, poczułem tą miętę, Jezu, jakie rzeźwienie, super, nie?
Tak. Tak. Fajnie odświeża, że jest ten właśnie efekt odświeżenia, że ona od razu nie atakuje, nie gryzie cię, nie jest, nie jest przesadzona ta mięta, jest moim zdaniem fajnie balans osiągnięty między...
Tak. Natomiast aromat boski, aromat boski, każdy, kto mm, będzie chciał poczuć lub uwielbia w piwie taką typową, klasyczną, czerwoną, wędzoną kiełbasę, sto procent znajdzie się tutaj w aromacie.
No na pewno, na pewno będzie fanem.
Yy, tak, Mariusz, czyli twoje piwko poszło na konkurs do Grodziska jako e, wariacja, tak?
Wariacja, tak jest.
E, słuchajcie, powiem tylko jedno, trzymamy kciuki, tym bardziej, że Mariusz jest z Legnicy.
Jak, jak niektóre osoby też.
<laughs> Znaczy, <laughs> tak? E, lokalny patriotyzm nie pozwala Nie, inaczej powiem, to piwo jest i tak doskonałe, ale nawet gdyby, nawet gdyby <laughs> jest doskonałe.
No nie przesadzajmy, no jest dobre. <laughs> Do doskonałości jeszcze doskonałości możemy o tych, o, o, o wadach trochę powiedzieć w tym piwie, także to nie jest tak, że ono jest yy, boskie, czy tam jakieś doskonałe.
Mariusz, ale o, o jakich wadach chcesz tu mówić?
No, no na pewno jedną z, będzie barwa, no jak dla mnie troszeczkę za ciemne wyszło i to będziemy, to będziemy poprawiać.
E, musiał, musiał to powiedzieć. Słuchajcie, no tak, jak, jak na Grodzisk jest za ciemne, natomiast e, to jest wariacja i umówmy się, e, skoro nie było pełnego zasypu, prawdopodobnie to jest od e, e, tych pozostałych trzydziestu procent słodów.
Tak. No tutaj, tak.
E, wyszło, wyszło zbyt ciemne, wariacja prawdopodobnie na to pozwoli.
Może tak być.
Mam nadzieję, że ja tak, dokładnie, ja mam nadzieję, że Ci popatrzą.
Wybaczą, juro, jurorzy mi wybaczą.
Słuchaj, Mariusz, świetne piwo. E, buduje moje serce to, że są tacy ludzie jak Ty, że można się właśnie od nich uczyć.
Dzięki wielkie.
Dużo od Ciebie czerpię, za każdym razem jak częstujesz mnie swoim piwem, e, przeżywam taki efekt wow. E, bardzo Ci dziękuję za spotkanie, bardzo Ci dziękuję, że podszedłeś i e, no co, słuchajcie, trzymamy kciuki.
Też. Też wielkie dzięki za degustację i za możliwość oceny, no bo możemy robić coś, ale jak nie pójdziemy z tym do szerszej publiczności, do dać spróbować komuś, to tak naprawdę nie będziemy.
Właśnie, właśnie tym chciałem zakończyć. Mam nadzieję, że to piwo pójdzie do szerszej publiczności, czyli no jedyną e, szansą na to jest to, że Ty wygrasz w tym roku wariację na temat Grodziskiego.
Nie, nie będziemy. Tak.
Także bardzo Ci serdecznie dziękuję i, i trzymam kciuki, naprawdę.
Tak. Dzięki wielkie. I będziemy razem chyba kibicować.
A słuchaj, a dwa słowa powiesz o lotnym w ogóle? Coś? Jak w ogóle?
No bardzo, bardzo fajnie.
Słuchaj, powiedz o moim panelu coś.
Bardzo sympatycznie.
Nie, żartuję.
Panel, panel był naprawdę świetny. Tutaj Łukasz naprawdę zabłysnął swoją wiedzą merytoryczną na temat styli piwnych.
Aha, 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 aha.
I sensoryce też, no nie da się ukryć, że gdzie ja sam poległem na sensoryce i jest mi do tej pory wielki wstyd, że I P od A P nie poznałem. <laughs> No ale, ale ja tylko ważę.
Słuchaj, stary.
Odpicia są i próbowania kto inny jest, także sorry.
O, tak jest. Słuchaj, umówmy się, że e, to było zagrane specjalnie, żeby inni mogli się wykazać, tak?
Tak. To było, to było tak zwane danie fory osobom.
Ale, ale puściłem was w pułapkę i tylko ty się dałeś nabrać. Także. <laughs> Słuchajcie, pomylił apę z I P ą.
No bo no.
<laughs>
No tak, tak to jest, no ja tylko ważę, ja tutaj biedny rzucek to co ja będę jakieś ipy, apy.
Dobra.
Gdyby, gdyby mi dał risa, to ja bym to poznał, no.
To co? Był na panelu jeden człowiek, który o, powiedział o staucie owsianym, że to jest ris. Także e, to my, nie, serio, to jest wszystko kwestia e, nad, e, pojedynczego odbioru. No taka jest prawda. Każdy ma całkowicie inne e, odczucia, pijąc dane e, typy piw, tak, tak.
Tak, no. Każdy ma inną sensorykę, nie? To inną wrażliwość.
Także słuchaj, a wpieprzyłem was na tą apę, bo wiedziałem, że ona jest mocno D, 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 H.
Ja tak, ja tak coś czułem, że to będzie podchwytliwe i Dałem się złapać.
Tak, także e, powąchali aromaty i krzyknęli japa!
<laughs> Tak. <laughs> Ipa, ipa.
<laughs> Przepraszam, I P A, I P A, no. Dobra, to y, pozdrawiamy ciepło.
No, ale było miło.
Mariusz, trzymamy kciuki.
Dobra, też dzięki wielkie.
Super, jeszcze raz, piąteczka. Najlepszego.
Hej, trzymajcie się.
No, hej. Pójdę pod słońce, żeby to jeszcze jakoś wyłączyć.